Szczęść Boże, witam Was serdecznie i pozdrawiam dziś sobota szóstego tygodnia wielkanocnego. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi nam o tym, że od Ojca wyszedł i do Ojca wraca, że Jego misja na ziemi dobiega końca, wraca do Ojca, jednocześnie wiemy, że zawsze będzie z nami. Moi drodzy, z nami jest podobnie. Wyszliśmy od Boga, On dał nam życie, On postawił nas na tej ziemi na jakiś czas i do Niego wracamy. Wracamy do Ojca, który jest w niebie, wracamy do nieba. To jest nas, nasz cel, cel naszego życia, cel naszej ziemskiej wędrówki, niebo. I obyśmy wszyscy do tego nieba dotarli. Po drugie, Jezus mówi nam w dzisiejszej Ewangelii o modlitwie, o tym, abyśmy prosili w Jego imię Ojca, bo Ojciec nas miłuje, jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga i Bóg chce nam dać to wszystko, co ma nas do nieba doprowadzić, to wszystko, co ma nas do szczęścia doprowadzić. Dlatego Jezus dzisiaj nam mówi, proście Ojca. Ojciec was miłuje, Ojciec wam da. Ojciec da wam to wszystko, czego potrzebujecie, by dojść do nieba. Szczególnie w innym fragmencie Ewangelii czytamy, da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Nie ustawiajmy, nie ustawajmy więc w prośbie i w modlitwie. Prośmy nieustannie Boga o zesłanie Ducha Świętego. Jutro będziemy w kościele obchodzić uroczystość w niebo wstąpienia Pana Jezusa i czekamy, już trwamy w nowennie przed zesłaniem Ducha Świętego. Czekamy na Ducha Świętego. O Niego wołamy i o Niego prosimy. Pozdrawiam bardzo serdecznie.